Witajcie w kolejnym dniu naszej formacji. Szczęść Boże wszystkim.
Szczęść Boże.
Zapraszamy na kolejne spotkanie. Tym razem będziemy się dzielili dniem szóstym z dzienniczka. Kompetencje szafarza Bóg udziela. Temat, który wydawać by się mogło, jest takim dosyć trudnym tematem, ale spróbujemy się w niego zagłębić, żeby Wam postarać się go nieco przybliżyć. Zaczniemy od wersetu z Ewangelii Świętego Mateusza z dwudziestego piątego rozdziału, piętnasty werset. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności.
Jak ktoś powie, nie, ja nie mam żadnych talentów. Talenty nie, oni niektórzy tak mają, ale ja nie mam.
Myślę, że warto byłoby sobie zadać pytanie, co rozumiemy jako talent. Talentem może być coś, co przynosi jakiś oczeki- oczekiwany efekt. Może to być jakaś zdolność manualna, wokalna, ale to może też być coś, co jest złożone w, nasz, w nas samych, w naszym sercu i służy dla społeczności, na przykład dla wspólnoty czy dla rodziny. Możemy umieć zorganizować pewne rzeczy i też mieć do tego talent, podołać tym wszystkim rzeczom, które chcemy, żeby przynosiły jakiekolwiek korzyści w przyszłości.
I mówisz o talencie organizacyjnym?
Tak, mówię o talencie organizacyjnym. To jest też talent. Nie każdy go posiada.
No a prowadzenie, a prowadzenie gospodarstwa domowego nie jest talentem?
Jest talentem. Ktoś potrafi podołać, ktoś nie potrafi.
No właśnie.
Talenty, czyli w, roz... w tym tekście biblijnym była mowa o talentach w sensie finansowym. My patrzymy na to troszeczkę inaczej pod kątem takim yy, duchowym, ale nawet te dobra duchowe, które są w nas złożone, stanowią pewną wartość, pewien majątek, który Bóg chce w nas złożyć i który chce, żebyśmy współpracując z Nim, ze sobą, mogli rozwijać i je pomnażać, żebyśmy w którymś momencie powiedzieli: Panie Boże, Ty nam dałeś taki talent, a my dzięki Twojej łasce, naszemu działaniu potrafiliśmy ten talent udoskonalić, zyskać na nim coś, co jest na Twoją chwałę i podzielić się z tym z innymi.
Mamy tutaj fragment z listu do Rzymian, jedenasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Przeczytaj, Kasia.
Bo dary łaski i wezwanie Boże są nieodwołalne.
Co to znaczy?
Dary łaski i wezwanie Boże.
Ja rozumiem to w taki sposób. Bóg składa w nas jakiś talent. Na przykład jest to talent muzyczny. Próbujemy nauczyć się grać na jakimś instrumencie, zapisujemy się na lekcje muzyki, uczęszczamy na nie, ale po jakimś czasie, czy krótkim, czy dłuższym, stwierdzamy, nie, ja na pewno nie mam do tego talentu. Ja nie podołam, ja nie dam sobie rady. Wydaje mi się, że w momencie, w którym my odnajdujemy w sobie jakąś chęć, jakąś pasję do zrobienia czegokolwiek,
To jest ten palec Boży.
to jest ten palec Boży, który nas dotyka. My za tym pójdziemy, to tak jak Kasia przeczytała, w liście do Rzymian jest to napisane, jest to nieodwołalne. Bóg, jeżeli składa w nas talent, on nie mówi, wiesz co, Kasia, ja pomyliłem się, ja ci ten talent zabieram, to, to była pomyłka. My czasami próbujemy jakoś rozeznawać po swojemu, że te dary, te talenty, które są w nas złożone, to na pewno nie pochodziło od Boga. I szukamy dla siebie usprawiedliwienia, żeby to wszystko porzucić.
No to, to jest walka z leniem. Yy, wiadomo, że yy, talenty są zasiane, ale bardzo dużo zależy od nas, yy, czy je rozwiniemy. Bo to my musimy pokonać własne lenistwo. Yy.
Przeszkody, które życie nam może stawiać, są to różne przeszkody i personalne, i finansowe. Ale Bóg, jeżeli chce, żebyśmy ten talent rozwijali, na pewno nam w tym będzie pomagał i z każdej strony możemy spodziewać się, że w jakiś cudowny sposób nagle się okaże, że ktoś nam pożyczy pieniądze, żebyśmy mogli kontynuować naukę, ktoś nam udostępni pomieszczenia, żebyśmy mieli gdzie ją realizować i tak dalej, i tak dalej. Zmierzamy powolutku do drugiego punktu. Bóg pragnie rozwoju. Właśnie to jest to powielanie tych talentów. Ktoś, kto otrzymał te pięć talentów czy dwa talenty, rozwija się i rozwija te talenty, inwestując je. Puszcza je w obieg. Podobnie jest z talentami, które są w nas złożone, czy z tymi dobrami, które są w nas złożone. My, mając tą świadomość, że jest to dar Boży, próbujemy cały czas nimi obracać, cały czas nimi posługiwać, cały czas z nimi w jakikolwiek sposób się udzielać. To może być bardzo trudne na początku, bo możemy czuć zażenowanie, wstyd, mieć przeświadczenie, że my sobie nie poradzimy, że na pewno jest ktoś, kto zrobi to lepiej, że nas nikt nie będzie słuchał i będą się z nas śmiali. Otóż wydaje mi się, że jest to wszystko jakimiś elementami, którymi zły próbuje nas tak zmanipulować, żebyśmy ten talent zakopali tak jak ten ostatni sługa w ziemi i później tylko pokazali Panu Bogu, my Ci to oddajemy, nie pomnożyliśmy tego.
To było takie powiedzenie, że Bóg powołuje Uzdalnia powołanych, a nie powołuje uzdolnionych, tak?
Tak, tak.
A właśnie, jest takie powołanie.
Czyli Jego błogosławieństwo na pewno będzie nam towarzyszyło i pozwoli nam te talenty w bardzo dobry sposób zainwestować, obracać nimi. Czytamy też tutaj w tym tekście, do rozwoju należy również właściwe patrzenie na swoje możliwości. Bóg wszystko robi, byśmy zwalczali wszelkie złe myślenie o sobie. On swoją miłością i zaufaniem, jakim nas darzy, leczy kompleksy i obawy. No właśnie, więc to wszystko, co wydaje nam się, że nie damy rady, że nie podołamy, że ktoś inny będzie robił to lepiej, to jest to złe myślenie, które nam wiąże ręce, które nam zakopuje ten talent w ziemi.
No chyba, że ze trzy czy cztery osoby nam mówią, nie, nie rób tego, absolutnie tego nie rób.
Ale to tylko może świadczyć o tym, że mogliśmy źle rozeznać jak gdyby obdarowanie tym talentem. Może to nie był ten talent, którym Bóg nas obdarował, było to coś innego, a my uparcie w swojej pysze, marności szliśmy, bo nam się podobało, bo wydawało nam się, że to będzie fajne, a tak nie, nie, nie do końca było.
Pysze? Zawsze możemy kogoś zapytać, co uważa w nas za wartościowe, za dobre i w czym nas widzi.
Po to też jest między innymi wspólnota, żeby w tej wspólnocie, w grupie osób znaleźć się w jakimś szerszym kręgu i zobaczyć, kto jakie ma obdarowania. Jeżeli to ma służyć wzajemnemu dobru, prowadzeniu tej wspólnoty, posługiwaniu w tej wspólnocie, ewangelizowaniu innych, to musimy razem współpracować. Mając szersze pojęcie na cechy osobowe, na uzdolnienia poszczególnych osób, potrafimy w jakikolwiek sposób tak ukierunkować działanie wspólnoty, żeby maksymalnie wykorzystywać te obdarowania, które pochodzą właśnie od Boga. Wdzięczne przyjmowanie darów i talentów. Mi się to zawsze kojarzy z taką, to jest pycha w zasadzie. Nie, ja na pewno nie zrobiłem tego dobrze. Nie, na pewno mi się nie udało.
Fałszywa skromność.
To jest, to właśnie, ale fałszywa skromność jest też pychą.
Taka pruderia. Ja jestem piękna? Nie, ja nie jestem piękna.
Ale rzeczywiście, że jesteś.
No ale wiesz, no tak powiesz,
I mówi ci to druga osoba, która jest na przykład we wspólnocie. Jesteś piękna.
wolałabym, żeby mi mąż to mówił.
A kim ja jestem?
<laughs> Członkiem wspólnoty.
Zadysponujmy tym, co mamy i bądźmy za to wdzięczni. Nauczmy się, że te wszystkie dary, które od Pana Boga pochodzą, są złożone w nas, żebyśmy z wdzięcznością je przyjm- mogli przyjąć i mogli powiedzieć: Panie Boże, dziękuję Ci za to, co we mnie złożyłeś. Chcę tego daru i będę nim posługiwał tak, jak umiem najlepiej. I jestem pewien, że Ty cały czas ze mną przy tym będziesz.
Ja teraz przyszło mi do głowy, bo tutaj ksiądz Sepioło napisał, że młodość to też talent. Chciałabym to troszkę też sprostować, żeby starsze osoby nie czuły się tutaj jakoś sfrustrowane, dlatego że tu nie chodzi o młodość taką fizyczną, przynajmniej jak dla mnie, nie tylko fizyczną. Tu chodzi o młodość, taką radość wewnętrzną i też i, i, i taką osobowościową.
Duchową, młodość ducha.
Nie jesteśmy ludźmi, którzy ciągle będą narzekać, ciągle będą mówić, że tu ich boli, tam ich boli, tu szczyka, tam coś kuje. Tylko będziemy się cieszyli tym, co mamy, życiem, którym mamy, a poza tym no, siwa głowa to też pewna mądrość, to doświadczenie życiowe, którym możemy się dzielić, służyć innym.
Ojciec Leon Knabit, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, takie hasło wymyślił, które jest na koszulkach, na kubkach umieszczone. Młodość to stan ducha.
No właśnie, młodość to stan ducha. I tego się trzymajmy.
Ostatnim punktem w tym dniu, czyli w kompetencjach szafarza, jest rozwijanie na różne sposoby wszystkiego, co w nas dobre i szlachetne. Co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy do tego wiary, modlitwy, rozeznania i pracy.
Tu jest pytanie, ile czasu po odliczeniu snu, nauki czy pracy oraz domowych obowiązków masz w ciągu dnia do własnej dyspozycji?
Z tym czasem teraz jest trochę inaczej. Bardzo wielu, <laughs> dlatego właśnie mówię, bardzo wielu ludzi pracuje zdalnie z domu, więc tak jak dzisiaj już na jednych rekolekcjach słyszałem, ten czas, który był potrzebny na dojazd do pracy, na powrót z pracy, można przeznaczyć właśnie na modlitwę, czy na zagłębienie się w sobie, w swoich talentach, rozeznawaniu tego wszystkiego.
Jest lepiej.
My jesteśmy dysponentem tego czasu, który został złożony w naszą codzienność przez Pana. Więc od naszej decyzji, od naszego zaangażowania, od naszej determinacji nawet powiedziałbym i konsekwencji i wierności zależy to, jak ten dzień będziemy dzielić, ile czasu przeznaczymy na poszczególne nasze obowiązki, na rozwijanie naszych talentów, na dziękczynienie za te talenty. Zadaniem naszym było napisanie w dwóch zdaniach, jak zarządzaliśmy tym czasem, tym wolnym czasem w ostatnim tygodniu. Ja napisałem, że tego czasu jakoś więcej zacząłem zauważać i spędziłem go z żoną, relaksując się na wyjeździe nad jezioro, gdzie wzięliśmy ze sobą namiot i biwakowaliśmy przynajmniej przez jeden wieczór. Spędzaliśmy generalnie czas, ciesząc się takim wzajemnym małżeńskim stosunkiem.
<laughs> Ojejku, jakie słowo. Słowo wytrych. <laughs>
Rozwijaliśmy naszą małżeńską relację. Na chwałę Bożą.
Tak jak do tej pory nigdy tego nie robiłam, to zaczęłam szukać seriali. Nie ma się czym chwalić oczywiście, ale yy, no tyle wolnego czasu, że no, odkryłam, że niektóre są naprawdę wartościowe. I oglądanie tych seriali z kolei skłoniło mnie do czytania też książek, na podstawie których te seriale powstały. Więc to chyba nie jest tak do końca marnowanie czasu.
No oczywiście więcej czasu na, na lekturę Pisma Świętego, na modlitwę, na adorację Najświętszego Sakramentu. Nawet w domu można sobie włączyć adorację i przed komputerem adorować Pana Jezusa, czy przy świecy, jak kto woli. No i dużo czasu na porządkowanie też i domu, no ale z tym ostrożnie.
A jak się to miało z rozwijaniem naszych talentów?
No właśnie, jeżeli chodzi o moje talenty, to ich nie rozwijałam w tym czasie. Nie rozwijam. No poza tym, że odkryliśmy jakąś tam y, nową dziedzinę, w której możemy się rozwijać, czyli nagrywanie tych filmów.
Ale to już po długim czasie, to jesteśmy do przodu.
Tak, po długim. Tak, po długim.
Przechodzimy do tekstu modlitwy, która towarzyszy w szóstym dniu. Jest to drugi rozdział listu do Tytusa. Pozwolicie, że przeczytam. Ty zaś głoś to, co jest zgodne ze zdrową nauką, że starcy winni być ludźmi trzeźwymi, statecznymi, roztropnymi, odznaczającymi się zdrową wiarą, miłością i cierpliwością. Podobnie starsze kobiety winny być w zewnętrznym ułożeniu jak najskromniejsze, powinny unikać plotek, oszczerstw, nie upijać się winem, a uczyć innych dobrego. Niech pouczają młode kobiety, jak mają kochać mężów, dzieci, jak mają być rozumne, czyste, gospodarne, dobre, poddane swym mężom, aby nie bluźniono Słowu Bożemu. Młodzieńców również upominaj, ażeby byli umiarkowani. We wszystkim dawaj wzór dobrych uczynków własnym postępowaniem. W nauczaniu okazuj prawość, powagę. Mowę zdrową, nienaganną, żeby przeciwnik ustąpił ze wstydem, nie mogąc nic złego o nas powiedzieć. Niewolnicy niech będą poddani swoim panom we wszystkim, niech się starają im przypodobać, niech się im nie sprzeciwiają. Niczego sobie nie przywłaszczają, lecz niech okazują zawsze doskonałą wierność, żeby pod każdym względem stali się chlubą dla nauki naszego Zbawiciela, Boga.
Ukazała się bowiem łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie, pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. To mów, do tego zachęcaj i karć z całą powagą. Niechaj cię nikt nie lekceważy.
Amen.
Oto Słowo Boże.
To są generalnie wszelkiego rodzaju wytyczne, powiedziałbym, dla wszelkiego stanu. I starałem się przenieść wytyczne opisujące, opisane w liście do Tytusa na moją rzeczywistość. Rzeczywistość, w której jest bardzo dużo agresji, w której jest dużo manifestacji na ulicach, w której jest dużo ataków na Kościół, nawet bym powiedział. I zadałem sobie pytanie, jak wyglądałaby moja rzeczywistość, gdybym ja nie był blisko Boga, gdybym ulegał tym wszystkim światowym wydarzeniom, gdybym nie, nie był poddany może woli Bożej w moim życiu. Myślę, że to wszystko, o czym Paweł pisał, te wszystkie cechy bym przejął.
No tak, bo żylibyśmy życiem świata, a nie Słowem Bożym. No, świat szaleje, prawda? Teraz jeszcze w dobie telewizji, internetu bombarduje nas informacjami, no, czasem smutnymi, tragicznymi. I no, człowiek jakby poddaje się, idzie na fali. Natomiast jeżeli mamy odskocznię, albo nie tyle odskocznię, co mamy ten zdrowy kręgosłup w postaci zawierzenia Słowu Bożemu, modlitwy yy, Słowem, to takie zawieruchy nie mają na nas wpływu, nie mają na nas wpływu.
Nie są w stanie nas ruszyć.
Mamy dystans po prostu do tych spraw.
Jedenasty werset. Ukazała się bowiem łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. Bez tej łaski by nie dalibyśmy rady żyć tak naprawdę. Nawet jeżeli ktoś tą łaskę odrzuca, nie chce jej przyjąć, to nie zmienia to faktu, że łaska Boża jest obecna. Że Bóg jest obecny cały czas przy nas, w naszym otoczeniu, w naszej rzeczywistości, w naszej rodzinie, w naszym społeczeństwie. Człowiek nie jest w stanie tej łaski zatrzymać. Może jej tylko nie przyjąć. I wtedy no, trwa w tym, co niesie świat, a nie w tym, co przynosi Jezus, nasz Zbawiciel.
Albo nie zauważać.
Albo nie zauważa tego.
No tu mówimy o życiu duchowym, które jest nienamacalne. Dlatego trudno pewne rzeczy rozeznać i, i zauważyć. Jeżeli ktoś jeszcze właśnie żyje światem, tymi wydarzeniami, no to czasem jest bardzo trudno zauważyć Boży palec i działanie w naszym życiu.
Panie, chcemy Ci teraz powierzyć te wszystkie osoby, które albo świadomie, albo nieświadomie Twojej łaski się wyrzekają, które chcą iść swoją ścieżką, myśląc, że to jest dobra droga dla nich. Proszę Cię o błogosławieństwo Twoje dla tych osób. Proszę Cię o Twoje światło dla nich.
Daj im radość z obcowania z Tobą. Daj im radość z tej relacji, która mogłaby się w nich narodzić. Ty jesteś Panem, Ty jesteś Zbawicielem wszystkich ludzi. Ty patrzysz z miłością na wszystkich i cierpisz, widząc, że niektórzy od Ciebie odchodzą.
Przytul do swojego serca wszystkie te dzieci, którym wydaje się, że ich, ich prawa są ograniczane, że ktoś chce im coś zabrać. Przyjdź z tym zrozumieniem, że nie chodzi o zabranie wolności, tylko o ochronę przed jeszcze większym złem, przed potępieniem, przed cierpieniem. Prosimy Cię, abyś oczyszczał ich serca z bólu, ze zranień, bo gdzieś tam kiedyś być może doświadczyły takich trudny, trudnych sytuacji i później wychodzą na ulicę i krzyczą, że ktoś chce ich czegoś pozbawić. A Ty jesteś Bogiem dobrym, który chce dawać tylko i wyłącznie dobre rzeczy swoim dzieciom.
Pojawił mi się teraz taki obraz aniołów, którzy krążą nad nami, nad naszymi głowami, starają się nas cały czas chronić, prowadzić.
Wielbimy Cię, Panie.
Dziękujemy Ci, Panie, za naszych aniołów stróżów, którzy są cały czas przy nas i pomagają nam w dążeniu do Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Do następnego razu. Zostańcie z Panem Bogiem. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy naszego księdza proboszcza oczywiście.
I całą naszą wspólnotę, i wszystkich oglądających. I jak nigdy tego nie mówiliśmy, tak teraz poprosimy Was, żebyście subskrybowali nasz kanał i dali kciuka w górę.
Kciuk w górę!
Do zobaczenia.
Pa.